Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać, jak się robi sosik do dań, można powiedzieć mięsnych, do sałat, do ziemniaczków. I to jest jogurtowo-czosnkowy. Dla mnie to jest jeden z najbardziej zdrowych sosów, jakie można w ogóle podawać do dań. Ponieważ kiedyś mi zabrakło jogurtu, zrobiłam z twarożkiem mielonym. I powiem Państwu, że od tamtej pory, a robię go już na pewno trzydzieści lat, robię go zawsze właśnie z twarożkiem. I dlatego dajmy na to na cztery osoby, może pięć, podam Państwu ten przepis, jak się robi. A więc dwieście pięćdziesiąt gram twarożku. Tutaj mam jogurt sto pięćdziesiąt gram. Ja mam tutaj mój, który mówiłam Państwu już, że robię sama, też ze sto, ponieważ to jest jakby więcej jogurtowy ma być. On może nie jest taki bardzo tłusty, ale ja do niego daję jeszcze z dwie, trzy łyżki śmietany kwaśnej. Co tutaj bardzo ważne do tego sosu, pół takiego dużego ogórka, może być troszeczkę więcej. Normalnie się nie ścina tej skóry, ale jakby dla Państwa było to za ciężko, strawnie czy coś, to proszę ściąć. I to, co jest bardzo ważne, to z pięć, cztery, pięć takich dużych y, ząbków czosnku. To jest bardzo, bardzo ważne. Bez tego czosnku to naprawdę nie ma co nawet zaczynać robić y, ten sosik. Łyżeczka w takim razie soli. Zaraz będę mówiła, tylko pokażę Państwu, ile musi tutaj wejść. Z pół łyżeczki pieprzu czarnego i z pół łyżeczki papryki. Jeżeli macie dzieci, czy podajecie, dzieci będą też jadły, to zanim podacie na przykład tą paprykę, odłożyć troszeczkę, żeby było dla dzieci. To jest ważny właśnie koperek, może być szczypiorek, to tak jakby dodatkowy smak. Jak się do jedzenia nie daje kropelkę, dwie Maggi. I tutaj sobie przygotowałam, proszę Państwa, mam mrożone oczywiście, łyżeczkę koperku. Nie żałować.
Będzie dobrze smakowało. I to możecie Państwo trzymać przynajmniej tydzień czasu, jeżeli nie zjecie. Do kiełbaski pieczonej to będzie Wam wspomagało trawienie. Mimo że to wygląda, że to jest jogurt, śmietana, ale to wspomaga. Tak jedzą Grecy, tak jedzą Turcy i im nic nie przeszkadza. Oni jedzą mięso, jedzą kurczaka, jedzą wędliny, do tego dają te sosiki. Na sam koniec, jak już wszystkie te dodatki, to proszę dodać z łyżkę dwie oliwy, kto nie ma, to oleju. I to mieszamy i już jest, można powiedzieć, gotowy. Proszę teraz zobaczyć, tak wygląda ten sosik. Pyszny, bardzo dużo ma witamin w sobie, minerałów, czego nam obecnie bardzo brakuje w naszym pożywieniu codziennym. Proponuję czosnek oczywiście. Czosnek ma również bardzo silne moce. Tak jak ja już mówiłam, jak zaczęłam czosnek brać, yy, obniżyło mi się ciśnienie, ale muszę regularnie wtedy, jeden, dwa ząbki w tygodniu regularnie. Dlatego to jest bardzo, bardzo ważne, żebyście byli zdrowi, nie chodzili do lekarza, nic przeciwko <laughs> lekarzom. Jak najbardziej trzeba chodzić, jak człowiek jest chory, ale dlaczego się nie zabezpieczać jako taka kuracja właśnie przed wirusami, bakteriami? To właśnie mi się wydaje, że czosnek, takie sosy są bardzo, bardzo zdrowe i potrzebne dla naszego organizmu.